Czy kiedykolwiek miałeś taki moment w swoim życiu, że obudziłeś się, poszedłeś do łazienki, popatrzyłeś sobie prosto w twarz w lustro i zapytałeś, co ja robię ze swoim życiem? Cóż, ja przez naprawdę bardzo długi czas w moim życiu, bo przez jakieś sześć siedem lat zadawałem sobie to pytanie praktycznie każdego dnia. Każdego dnia grałem w gry po czasem nawet szesnaście godzin dziennie, każdego dnia jadłem śmieciowe jedzenie, no i oczywiście też pucowałem torpedę po sześć siedem razy nawet dziennie. Ale w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku znalazłem siedem nawyków, które zacząłem robić każdego dnia i moje życie jest dosłownie nierozpoznawalne od tego, co było dwa lata temu. Każdego dnia budzę się z uśmiechem na mojej twarzy, wiedząc, że pracuję nad czymś, co kocham. No i po prostu wiem, że każdego dnia zbliżam się do życia moich marzeń. Więc w tym filmie przedstawię Ci te siedem nawyków, które zmienią Twoje życie, jak możesz wprowadzić je do swojego życia oraz jak możesz trzymać się tych nawyków. Ale zanim przejdziemy do wszystkich tych rzeczy, to w Twojej głowie pojawiły się dwa albo chociaż jedno z tych pytań. Jak szybko będę w stanie zobaczyć rezultaty oraz jakie rezultaty w ogóle zobaczę. Cóż, na początku pogadajmy o tym, jak szybko jesteś w stanie zobaczyć rezultaty. Widzisz, w większości czasu z nawykami jest tak, że im dłużej coś robisz, tym więcej rezultatów z tego dostaniesz. Im więcej treningów zrobisz na siłowni, no to tym więcej mięśni zbudujesz. Im więcej filmów wrzucisz na YouTube'a, tym więcej będziesz miał subskrypcji. Ale jest pewna zasada, która mówi, że osiemdziesiąt procent rezultatów, które osiągniemy, zostaną zdobyte w dwadzieścia procent czasu. Pomyśl sobie, że zaczniesz chodzić na siłownię przez równy rok. To się stanie, to osiemdziesiąt procent mięśni, które zbudujesz, zbudujesz już w pierwsze siedemdziesiąt trzy dni. Więc teraz, żeby doświadczyć zauważalne rezultaty, to będziesz musiał robić te nawyki przez około dwa tygodnie do jednego miesiąca. Teraz, skoro już wiesz, jak szybko osiągniesz te rezultaty, to teraz pogadajmy o tym, jakie w ogóle rezultaty osiągniesz. Cóż, tak właściwie będzie ich naprawdę mnóstwo i z czasem będziesz doświadczał ich coraz więcej i więcej, ale po tych dwóch tygodniach czy miesiącu twoje życie kompletnie się odmieni i jestem w stanie ci to zagwarantować. Będziesz czuł się o wiele, wiele lepiej, będziesz miał o wiele więcej energii, będziesz w stanie o wiele łatwiej się skupić, no i przede wszystkim będziesz w stanie być o wiele bardziej obecnym w danym momencie. Są to tylko te cztery główne korzyści, ale jest ich naprawdę o wiele, wiele więcej. Na przykład jeden nawyk, który ci przedstawię w tym filmie, pozwoli ci być o wiele bardziej obecnym w danym momencie, sprawi, że będziesz miał o wiele mniej stresu w swoim życiu i do tego jeszcze wzmocni twój układ odpornościowy, przez co to, jak często chorujesz, będzie zmniejszone o jakieś dziewięćdziesiąt procent. Więc teraz, skoro już wiesz, jakich rezultatów się spodziewać, to przejdźmy do tych siedmiu nawyków, które faktycznie zmienią twoje życie. Zaczynając z pierwszym, który jest chyba najbliższy mojemu sercu. Pozwala ci on kompletnie wyeliminować stres oraz negatywne myśli ze swojego życia. Wyobraź sobie tylko, jak o wiele lepsze byłoby twoje życie, gdybyś pozbył się pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent stresu z twojego życia i do tego pozbyłbyś się dosłownie wszystkich negatywnych myśli, które masz w swojej głowie. dziesięć, sto razy lepsze, może nawet tysiąc. A to tylko i wyłącznie pierwszy nawyk. Ten nawyk jest jednym z tych nawyków, który pozwala ci poprawić dosłownie wszystkie rejony twojego życia, bo buduje taką umiejętność bycia obecnym w danym momencie, która pomaga ci dosłownie we wszystkim. A mówię oczywiście o medytacji. Przechodząc do drugiego nawyku, który wymaga od ciebie trochę więcej wysiłku. No ale też jak wiadomo, z większym wysiłkiem przychodzą większe rezultaty. Ten nawyk pozwoli ci nie tylko nie mieć stresu w swoim życiu, być o wiele bardziej spokojnym, I do tego pozwoli ci być dosłownie odpornym na zimno. Dokładnie rok temu było jakieś minus dwa stopnie i ja chodziłem sobie w krótkich spodenkach i krótkim rękawku, no i nie było mi wcale zimno, a to tylko i wyłącznie dzięki temu nawykowi. Ale czym on jest? Cóż, w swojej łazience masz pewnie coś takiego jak wanna lub prysznic. Tylko że zamiast wykąpać się w ciepłej lub gorącej wodzie, jak to zazwyczaj pewnie robisz, to włączasz najzimniejszą wodę, jaka jest możliwa i wchodzisz do tego. A tym drugim nawykiem jest oczywiście branie zimnych kąpieli. Ten trzeci nawyk jest czymś, co odróżnia prawdziwych zwycięzców od kompletnych przegrywów. Przez dość długi czas zastanawiałem się, jak to jest, że niektórzy ludzie są w stanie osiągnąć sukces, a drudzy w tym samym czasie nie są w stanie zrobić dosłownie nic. Aż w pewnym momencie natrafiłem na pewien filmik, w którym poznałem odpowiedź na to pytanie. Widzisz, często myślimy, że osiąganie sukcesu jest czymś naprawdę bardzo skomplikowanym, ale co jeśli ci powiem, że wcale tak nie jest? Tak naprawdę, żeby osiągnąć sukces, to potrzebujesz dwóch rzeczy. Po pierwsze, potrzebujesz prawidłowych informacji i po drugie, potrzebujesz podejmować prawidłowe działania przez wystarczającą ilość czasu. Ale żeby ten cykl w ogóle zacząć, no to musisz oczywiście posiadać prawidłowe informacje. I dlatego właśnie następnym nawykiem jest czytanie książek. Następnie chciałem pogadać o pewnym nawyku, który przetransformował mnie nie tylko fizycznie, ale też psychicznie. Był to jeden z pierwszych nawyków, które zacząłem robić i robię go do dzisiaj praktycznie każdego dnia. Jest to jedna z tych rzeczy, która naprawdę bardzo mocno przetransformuje twoje ciało i całą osobę, którą jesteś w bardzo krótkim czasie. Ten nawyk nie tylko pozwoli ci stać się o wiele zdrowszym, ale też pozwoli ci być o wiele, wiele bardziej pewnym siebie. Będziesz w stanie faktycznie popatrzeć w lustro prosto w swoje oczy i powiedzieć sobie, że jesteś dumny z samego siebie. A mówię oczywiście o ćwiczeniu. Ten następny nawyk zmieni kompletnie twoje życie i to nawet w kilka dni. W dniu, w którym planowałem ten film, obudziłem się i dosłownie przez chyba dziesięć minut nie miałem pojęcia, co się dzieje. Miałem naprawdę dziwny sen i właśnie przez te dziesięć minut zastanawiałem się, czy to faktycznie się stało, czy to był tylko sen. Ale gdy tak zastanawiałem się, czy to faktycznie się stało, czy to był tylko sen, to przypomniała mi się bardzo ważna lekcja, którą było to, że nasz mózg nie jest w stanie powiedzieć różnicy pomiędzy wydarzeniami, które są prawdziwe, a które są wyobrażone w naszej głowie. A oznacza to tyle, że możesz sobie wyobrazić dosłownie cokolwiek chcesz w swojej głowie, twój mózg będzie myślał, jakby to się naprawdę działo. A pomyśl sobie, co jeśli zaczniesz wyobrażać sobie wszystko, czego zawsze chciałeś, a w ten sposób jesteś w stanie zdobyć cokolwiek chcesz, nieważne czy to masz, czy nie. A dlatego właśnie następnym nawykiem jest wizualizacja. Przechodząc do następnego nawyku, który kompletnie zmienił to, jak zarządzam swoim czasem. Wiosnę tego roku zastanawiałem się, jak mogę lepiej zarządzać swoim czasem, żeby być bardziej produktywnym. Więc postanowiłem zacząć oglądać to, jak inni ludzie zarządzają swoim czasem i stosować to, czego uczą, ale w większości przypadków uczyli czegoś, co albo nie działało, albo już spróbowałem. Więc myślałem sobie, że nie warto już tego oglądać i po prostu trzymać się tego, co aktualnie mam, ale w pewnym momencie natrafiłem na pewien filmik, który kompletnie zmienił całe moje postrzeganie o tym, jak zarządzać swoim czasem. Był to filmik zagranicznego milionera, który pokazał swój taki dzienny planer, którego dziennie używał i którym planował swój następny dzień. No i ja stwierdziłem, że też powinienem zacząć tego używać, bo to naprawdę wystrzeli moją produktywność w górę. I dlatego właśnie następnym nawykiem jest planowanie jutra. Teraz przyszedł czas na ostatni nawyk, który naprawdę kocham. Nieważne jakikolwiek problem masz w swoim życiu, ten nawyk ci z tym pomoże. Mianowicie w tym nawyku znajdziesz swojego takiego najlepszego przyjaciela, można powiedzieć, który przyjmie dosłownie wszystko od ciebie, wszystkie twoje emocje, skargi i tak dalej, bez żadnej reakcji. Jest on kompletnie bezemocjonalny i nie wzruszy się nawet jeśli powiesz mu o swoich najgłębszych sekretach. Kiedyś usłyszałem taki cytat: papier przyjmuje emocje lepiej niż jakikolwiek człowiek. To jest oczywiście prawdą, a dlatego właśnie ostatnim nawykiem jest dziennikowanie. No i dobra, teraz poznałeś te siedem nawyków, ale co jeśli ci powiem, że to jest kompletnie bezużyteczne, bo jeśli nie wiesz, jak je wprowadzić do swojego życia, no to to nic ci nie da. Teraz przedstawię ci, jak możesz wprowadzić każdy ten nawyk krok po kroku, żebyś wiedział dokładnie, co masz robić. No więc zacznijmy oczywiście od medytacji. Żeby zacząć medytować, musisz po prostu usiąść, zamknąć swoje oczy i skupić się na swoim oddechu. I gdy zauważysz, że twój umysł tak dryfuje, że rozprasza się, myślisz o czymś, to po prostu powróć do tego skupienia się na oddechu. Polecam zacząć od pięciu do dziesięciu minut dziennie, a zobaczysz rezultaty naprawdę bardzo szybko. Teraz pogadajmy o zimnych prysznicach. Na moim kanale jest o tym pełny poradnik, więc jeśli chcesz, to możesz go zobaczyć. Ale jest to tak proste, że po prostu włączasz najzimniejszą wodę, jaka jest możliwa, no i wchodzisz tam na dziesięć piętnaście sekund i dosłownie wychodzisz. A po tygodniu robienia tego zwiększasz to do powiedzmy dwudziestu pięciu sekund albo trzydziestu, następnie do czterdziestu pięciu albo pięćdziesięciu i tak cały czas w górę aż do około pięciu minut. Następnie pogadajmy o tym, jak możesz zacząć czytać książki. No cóż, tutaj nie ma zbyt wiele instrukcji, za którymi powinieneś podążać. Po prostu wybierz książki, które faktycznie cię interesują, no i zacznij je czytać. Kilka poleceń, które mogę ci dać, to Subtelnie mówię fuck Marka Mansona, Atomowe nawyki i Diatryby Epikteta. Teraz ćwiczenie. Przy ćwiczeniu też nie ma za bardzo za jakimi instrukcjami podążać, ale jedną instrukcję, którą ci podam, to po prostu, żebyś wybrał coś, co lubisz. Nieważne, czy to jest chodzenie na siłownię, czy granie w piłkę. A teraz coś, co naprawdę zmieniło moje życie, czyli oczywiście wizualizacja. To jest jeden z najpotężniejszych nawyków, jakie możesz zacząć robić, więc chcę, żebyś słuchał uważnie, bo to naprawdę bardzo szybko zmieni twoje życie. Okej, więc teraz jak zacząć wizualizować? Tak samo jak w medytacji siadasz i zamykasz swoje oczy, ale tym razem zamiast skupić się na swoim oddechu, to wyobrażasz sobie, jakbyś już miał to, czego chcesz i żył życiem, którego zawsze chciałeś. I mogą to być pieniądze, fajne ciało, ładna dziewczyna, cokolwiek sobie wymarzysz. Ale teraz, tak jak powiedziałem, jest to jeden z najpotężniejszych nawyków, jakie możesz zacząć robić, ale tylko wtedy, gdy zastosujesz metodę, której cię teraz nauczę. Pewnie nieraz też tak miałeś, że obudziłeś się i nie miałeś pojęcia, czy to, co ci się niby śniło, faktycznie się stało, czy to był tylko sen. I co chcemy zrobić, to dostać się do takiego stanu jakby snu, który pozwoli nam dostać się do naszego podświadomego umysłu o wiele, wiele łatwiej. Więc co chcesz zrobić, zanim zaczniesz wizualizować, to po prostu usiąść na pięć do dziesięciu minut, puścić sobie jakąś relaksującą muzykę, pozbyć się całej stymulacji z twojego środowiska zewnętrznego i dopiero później zacząć wizualizować, gdy jesteś w tym takim zrelaksowanym stanie. Jeśli będziesz to robił każdego dnia, to gwarantuję ci, że twoje życie zmieni się w dosłownie kilka dni. A teraz przejdźmy do planowania jutra. No i jak możesz to wprowadzić? W opisie tego filmu znajdziesz link do takiego szablonu tego dziennego planera, którego możesz zacząć używać każdego dnia i po prostu planować jutro. A teraz przejdźmy już do ostatniego nawyku, czyli oczywiście dziennikowania. Cóż, tutaj też nie ma za bardzo instrukcji, za którymi powinieneś podążać, ale jedno co ci powiem, to po prostu pisz o czymkolwiek chcesz. Co ja lubię czasem robić, to po prostu pisać sobie rzeczy, za które jestem wdzięczny, no i oczywiście dlaczego jestem za nie wdzięczny. Albo gdy czuję się jakoś tak naprawdę dziwnie, no to po prostu wyciągam swój dziennik i piszę sobie o tym, dlaczego tak się czuję. Ale teraz nawet jeśli to wprowadzisz, to tak czy siak nic ci to nie da, no bo musisz się tych nawyków faktycznie trzymać, żeby zobaczyć rezultaty. No bo pomyśl sobie, czy pójście raz na siłownię da ci jakieś ogromne rezultaty? Oczywiście, że nie. Dlatego właśnie teraz przedstawię ci, jak możesz trzymać się tych nawyków każdego dnia. Ta pierwsza rzecz sama w sobie już sprawi, że będziesz trzymał się tych nawyków bardzo mocno. Wyobraź sobie, że jest dwóch gości, jeden z nich kocha zmywać naczynia, a drugi kompletnie tego nienawidzi. No i mama tych dwóch prosi tego, który nienawidzi zmywać, żeby pomógł w zlewie. No i jak myślisz, czy od razu pójdzie i pomyje w zlewie? Raczej nie, będzie mówił sobie, że później to zrobi albo że no po prostu mu się nie chce. A teraz pomyśl sobie, że mówi to temu, który kocha zmywać. Najprawdopodobniej rzuci wszystko, co robi i po prostu pójdzie zmywać, no bo bardzo to lubi. A dlatego właśnie pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, to sprawić, żeby twój nawyk był tak zabawny, jak to jest możliwe. Jeśli chcesz puścić sobie muzykę na siłowni albo na przykład podczas czytania, no to oczywiście to zrób, ponieważ wtedy co się stanie, to ten nawyk stanie się przyjemniejszy, przez co będziesz chciał go o wiele bardziej robić. Ta druga rzecz również jak pierwsza sprawi, że będziesz o wiele bardziej zmotywowany, żeby faktycznie robić swoje nawyki. Wyobraź sobie, że grasz w grę wideo, w której głównym zadaniem jest po prostu podnoszenie poziomu swojej postaci, ale jest taki problem, że nie widać wcale paska expa. A przez to, no oczywiście nie jesteś taki zmotywowany do wbijania następnego poziomu, bo nie widzisz, ile ci do niego brakuje. A pomyśl sobie, gdybyś faktycznie widział ten pasek, to jak o wiele więcej leveli byś wbił i jak o wiele bardziej zmotywowany byłbyś do tego. No o wiele, wiele więcej, prawda? A dokładnie to samo dzieje się w prawdziwym życiu, gdy nie widzisz swojego postępu. No bo jeśli faktycznie śledzisz swoje nawyki i widzisz ten level, no to oczywiście jesteś o wiele bardziej zmotywowany, żeby kontynuować te nawyki. I dlatego właśnie w opisie tego filmu zostawiłem ci link do takiej tabelki, w której możesz śledzić swoje nawyki każdego dnia. Przedstawiłem ci te siedem nawyków, jak możesz wprowadzić je do swojego życia oraz jak możesz się ich trzymać, ale jest jeszcze jeden mały problem. Widzisz, często będzie tak, że nie będzie ci się chciało robić jakiegoś nawyku nie z tego powodu, że faktycznie ci się nie chce, tylko z tego powodu, że nie będziesz miał wcale na to energii. A dlatego właśnie stworzyłem pełny poradnik do tego, jak możesz mieć nieskończoność energii, więc kliknij w niego tutaj.